Jak opróżnić kibelek?
Kibelek, tak. Kibelek wynieśliśmy z tego względu, że nam lepiej jest tutaj yy, nagrywać.
I pokazać.
Może najpierw pokażemy, jak go się używa.
Mhm.
Trzeba tutaj sobie podnieść do góry i pociągnąć do siebie ten...
Otworzyć.
Tak.
Jest otwarta dziurka i można robić swoje.
Otworzy się wtedy dziurka i można robić siku czy tam dwójeczkę. I po, po całym tym się tutaj yy, płynem spuszcza. To jest taki specjalny płyn. Trzeba nacisnąć i on y, tędy leci, nie ma brzyd, brzydkiego zapachu i wszystko ładnie się czyści.
Pompuje się pompką i on. Zamykamy jedną kładkę.
Tak. I po zakończonym tym zakończeniu wciskamy z powrotem ten, tą wajchę i zamykamy kibelek. Natomiast teraz jak się, wy, jak się go opróżnia? Trzeba sobie z tyłu podejść, pociągnąć ten dzdzelek w prawo i podnieść do góry. I teraz ona już jest cała otworzona.
To zostawiamy w toalecie.
To się, tak, to się, to się zostawia.
Tą drugą część dopiero bierzemy ze sobą.
Tak. Tu jest y, taka rączka do noszenia.
Rączka?
No i idziemy to wylać, a wylewa się w następujący sposób. Trzeba przykręcić taki uchwyt, odkręcić i wylać do dziurki. I gotowe.
Dobra, zakręcamy i wracamy, żeby y, założyć.
Tam jest, tam, tak, tak. Tam jest jeszcze też wąż e, taki, że można sobie to na miejscu tam, gdzie się to spuszcza, jest e, wąż, tam się wszystko pół, opłucze i wszystko można składać.
A, opłukać.
A składa się w następujący sposób. E, trzeba sprawdzić, czy, gdzie jest przód i gdzie jest tył. Tutaj trzeba zahaczyć. O, i kliknąć. I trzeba sprawdzić, czy się zatrzasnęło, bo jak się nie zatrzaśnie, to mogą być drobne wycieki. I tyle.